Dzisiejsza nasza konferencja, briefing jest poświęcona aktywnościom młodych osób w mieście Koszalin. Jak sami Państwo wiecie i widzicie, tej aktywności młodych osób w Koszalinie niestety nie ma. Młodzież wyjeżdża z tego miasta i nie ma też takich organizacji i stowarzyszeń, w którym młode osoby mogłyby przyjść, wymienić się swoim doświadczeniem, swoimi poglądami, swoją wizją, w jakim kierunku powinno rozwijać się miasto. Kiedyś działała tutaj Młodzieżowa Rada Miasta Koszalina. Niestety pan prezydent Jedliński nie kontynuuje tej, tej dobrej współpracy z młodymi osobami, dlatego my dzisiaj z dużą radością i uśmiechem powołujemy w Koszalinie organizację, Stowarzyszenie Młodzi Demokraci, w którym to młode osoby w Koszalinie będą mogły na co dzień aktywnie uczestniczyć, wymieniać się swoimi wizjami, w jakim kierunku powinno rozwijać się miasto. Cieszę się, że ta inicjatywa właśnie wyszła od młodych osób, które dzisiaj wraz z nami uczestniczą w tej konferencji, ponieważ to pokazuje, że młode osoby chcą działać w tym mieście, chcą rozwijać to miasto. To jest dla nas najważniejsze, więc w dniu dzisiejszym miło mi poinformować, ale otworzymy Stowarzyszenie Młodzi Demokraci, a więcej prosiłbym, żeby powiedział szef zachodniopomorskich struktur Młodych Demokratów Mateusz Gierga.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Myślę, że możemy już się odsłonić i pokazać, jaki jest cel dzisiejszej konferencji. Bardzo mi miło, że w drugim najważniejszym mieście w naszym regionie, można powiedzieć śmiało w drugiej stolicy tego regionu, powstaje Stowarzyszenie Młodzi Demokraci. A właściwie nawet nie powstaje, a reaktywuje się. Stowarzyszenie, które jeszcze w dwa tysiące osiemnastym działało, miało tu prężne struktury. Faktycznie zabrakło gdzieś zmiany pokoleniowej. Ta, ta demografia też faktycznie jest, jest odczuwalna. Bardzo się cieszę, że w Młodych Demokratach znajdziemy też przedstawicieli Koszalina w Młodzieżowym Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego, czyli osoby, które, które już są aktywne, już chcą działać, chcą zmieniać swój region i swoje miasto. Szanowni Państwo, Młodzi Demokraci to organizacja nie tylko o charakterze politycznym, nie tylko młodzieżówka Platformy Obywatelskiej, ale przede wszystkim stowarzyszenie, które działa na rzecz rozwoju młodzieży, które działa na rzecz promowania demokracji, które chce też współpracować z innymi organizacjami młodzieżowymi, stąd też na naszej konferencji Marcelina. Szanowni Państwo, Młodzi Demokraci to przede wszystkim przyjaciele i znajomi, którzy razem działając chcą Tworzyć inicjatywy prospołeczne, chcą tworzyć nowe miejsca zielone, chcą działać na rzecz ekologii, środowiska, chcą działać na rzecz edukacji w dociekającym, do, jakby dotykającym nas wszystkich rządzie Prawa i Sprawiedliwości, który, który tą edukację nam niszczy. Bardzo się cieszę, że możemy formalnie dzisiaj ogłosić, że Młodzi Demokraci wracają do Koszalina, zaczynają działać i że na mapie zachodniopomorskiego mamy kolejny już, piąty punkt Młodych Demokratów. Bardzo dziękuję. A teraz Alicja Sommerfeld, przewodni-, pierwsza przewodnicząca Młodych Demokratów w Koszalinie.
Witam Państwa. Chcielibyśmy właśnie aktywować działania młodzieży w naszym mieście. Naszym z pierwszych postulatów będzie właśnie otworzenie Młodzieżowej Rady Miasta wraz z Marceliną, która działa w Młodej Lewicy. Chcemy angażować młodzież do działania, chcemy, żeby nasze miasto odżyło. To będzie jeden z naszych postulatów. Tutaj kolega Kacper, Kaca, wspomni o kolejnym.
Nowym pomysłem Młodych Demokratów w Koszalinie będzie postulowanie do Rady Miasta o utworzenie segregacyjnych koszy na, koszów na śmieci, które będą ustawione w, na terenie na razie centrum i parku miejskiego, a później na terenie całego Koszalina. Moja koleżanka Michelle powie teraz, na czym będzie to głównie polegać.
Dzień dobry. Kosze segregacyjne będą polegały na tym, że w niektórych partiach, nie wiem, <laughs> w niektórych miejscach w mieście, w Koszalinie, będą stały kosze ze specjalnymi komorami, czy to na papier, czy na szkło, czy na plastik. I chcielibyśmy to rozwijać. Zobaczymy teraz, jak to będzie wyglądało, jeżeli by pomysł się przyjął, czy ludzie by z tego korzystali. I jeżeli tak, to chcielibyśmy to kontynuować.
Dziękujemy bardzo.
Można nas znaleźć na social mediach.